Jestem aktualnie u klienta, u którego zostało zlokalizowane gniazdo szerszeni w domku letniskowym na działce ROD. Szerszenie zrobiły sobie gniazdo na poddaszu. Idę zobaczyć, jak wygląda sytuacja. I tutaj mamy piękne gniazdo szerszeni. Myślę, że pojemność około 30-40 litrów. Bardzo ładne, okrągłe w swojej strukturze. Mam dosyć ciekawy pomysł na te gniazdo. Fajerwerki i petardy już były, więc drugi raz tego nie zrobię. Myślę, że w tym przypadku, a było już takie pytanie też w komentarzach, zastosuję piankę montażową i zobaczymy, jaki będzie efekt tej pracy. Pianka wyszła mega słabo, myślałem, że będzie dużo lepiej. Upieprzyłem się tylko cały i tak naprawdę kombinezon będzie musiał pójść do prania. Nie pozostaje nic innego jak zadziałać tradycyjnie, czyli środkami chemicznymi.
Mamy tutaj gniazdo w całej swojej okazałości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 plastrów. Widać, że pianka wypełniła tylko jeden plaster i trochę tutaj na dole. Gdyby wkładać sztycę po kolei co kilka centymetrów, myślę, że takie rozwiązanie byłoby w miarę ciekawe. Zabieram gniazdo, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.